O, ktoś tu zostawił ciasteczka. A to chyba dla mnie. Hmm. Jaka piękna choinka. Ale czegoś mi tu jeszcze brakuje. Hmm. No tak, prezentów. A wy byliście grzeczni w tym roku? Coś tu dla was mam. Hmm, co my tu mamy? O, proszę bardzo. Opa. I jeszcze jeden. Ops. I jeszcze jeden. Opa. Zobaczmy, co wy tu jeszcze macie. Ile książek, wspaniale! A wy lubicie czytać książki? Bo ja najbardziej lubię czytać wasze kolorowe listy. Ho, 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 ho! Pom, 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 pom. O, zobaczmy, co tu o mnie piszą. Posłuchajcie. Niezwykły dziadek.
Jak co roku przed świętami Bożego Narodzenia, święty Mikołaj siedział w swoim fotelu i czytał listy. No proszę, a tu mamy dziadka, który chciałby dostać deskorolkę. Ha! Zaśmiał się Mikołaj, kiedy otworzył kolejny z nich. Jest wielu różnych dziadków. Niektórzy opowiadają kawały, inni palą fajkę, jedzą karmelki lub rozwiązują krzyżówki. Niektórzy śpią całe popołudnia, chrapiąc donośnie. Jednak ten dziadek był inny. Nie chciał być staroświeckim, poważnym dziadkiem. Nie poprosił o nic praktycznego jak kapcie czy chusteczki do nosa. Chciał dostać jaskrawo pomarańczową kurtkę i deskorolkę, powiedział Mikołaj, zwracając się do renifera, po czym zdziwiony dodał do swoich małych elfich pomocników. Z przyjemnością spełnię to życzenie. W Wigilię, razem z wnukami, dziadek zawiesił na kominku świąteczne skarpety na prezenty. Ciekawe, gdzie Mikołaj zostawi dla nas prezenty? W skarpetach czy pod choinką? Pytały dzieci. Potem przyjechał święty Mikołaj, a widząc przez okno jego długą brodę, dziadek zaśmiał się i krzyknął: przecież on wygląda zupełnie jak ja! Nazajutrz dziadek był w niebo wzięty na widok swojej pękającej w szwach prezentowej skarpety. Były w niej łakocie, książki, niebieska czapka z pomponem i szalik. Pod choinką zaś leżała jaskrawa, pomarańczowa kurtka oraz wspaniała srebrno-fioletowa deskorolka. No to jazda! Krzyknął dziadek, podczas gdy jego wnuki zdziwione wybiegły na zewnątrz, by popatrzeć, co się dzieje. Och, tak bardzo chciałem wypróbować jedną z tych deskorolkowych sztuczek, krzyknął dziadek, śmiejąc się od ucha do ucha. Ho, ho, ho! Całe szczęście, że był to pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia i na ulicy nie było zbyt wiele samochodów, bo dziadek zachwiał się, wpadł w pokryty śniegiem żywopłot i przewrócił się. Wkrótce jednak szło już mu całkiem dobrze. Dziadek miał naprawdę udany świąteczny poranek. Kiedy jest się dorosłym, łatwo zapomnieć, jak wspaniale jest sunąć, słysząc szum wiatru w uszach, bo nie słyszało się go od bardzo dawna.
Głodny i zmęczony dziadek popędził do domu, aby zjeść obiad ze swoją rodziną. Potem usiadł w fotelu, aby poczytać jedną ze swoich nowych książek, ale natychmiast zasnął. Widząc go, jego wnuki szeptały: wygląda jak zupełnie zwyczajny dziadek. Dobrze jednak wiedziały, że nie jest to prawda. I dzieci mają różne marzenia, a listy przychodzą do mnie z całego świata. Chcecie się przekonać? Zobaczmy. O! Ten na przykład jest od Małgosi. Hmm. Małgosia w tym roku chce dostać domek dla lalek. O! Sprawdźmy, Michaś. Ho, ho! Michaś w tym roku chce dostać prawdziwą piłkę nożną. Ładnie, ładnie. A wy? Napisaliście już list do Mikołaja? Przejdźmy się teraz po bibliotece, a trochę wam o tym opowiem. Zobaczcie, tu znajdują się wszystkie księgi. Prawie tak jak w moim domu. Tylko że na moich półkach znajdują się książki, w których razem z elfami opisuję wszystkie dzieci. Właśnie tak. Każdy ma swoją własną książkę. Tak jak w bibliotece, tak i u mnie pojawiają się nowe, bo co chwila rodzą się nowe dzieci. O! Na przykład ta książka, ta jest jeszcze pusta. A na przykład ta... Oj! Ktoś tu był bardzo niegrzeczny. Dlatego, zanim wyślę do was prezent, muszę się upewnić, czy na pewno byliście grzeczni. O, zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci.
Ho, ho, ho! W tym roku chyba nie ma żadnych niegrzecznych dzieci. Pamiętajcie, żeby starać się przez cały rok. I co najważniejsze, bądźcie grzeczni. Już nie mogę się doczekać, kiedy przyjadę do was swoim zaprzęgiem. Ale najpierw, najpierw zrobię coś miłego. Psst! Mam jeszcze dla was ważną wiadomość. Zapomniałem dodać, że przed biblioteką siódmego grudnia na najmłodszych będą czekały świąteczne prezenty. Będziecie mogli ich poszukać przed Biblioteką Główną lub przed swoją ulubioną filią. Nie zapomnijcie, liczba paczek jest ograniczona.